Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro zdecydowanie chłodniej, więcej chmur, deszczowo, a na północnym wschodzie możliwe także opady deszczu ze śniegiem. Od siedmiu do dwunastu stopni. Czwartek, szesnastego kwietnia. Zaczynamy Teleexpress. Dziesięcioletnia Maja spod Szczecina, którą wczoraj udało się odnaleźć i odebrać porywaczowi, wróciła do Polski. Dziewczynka ma złamaną nogę. Prawdopodobnie zraniła się, próbując uciec mężczyźnie. Przed odpowiedzialnością nie ucieknie za to Adrian M. Porywacz jest w rękach niemieckiej policji. Pakiet onkologiczny do Trybunału Konstytucyjnego. Naczelna Rada Lekarska chce, by sędziowie sprawdzili przepisy dotyczące leczenia raka. Według medyków pacjenci są nierówno traktowani przy rozpoznawaniu nowotworu, w zależności od tego, jaki lekarz daje skierowanie na badanie. Minister zdrowia jest oburzony wnioskiem do Trybunału. Kandydaci na prezydenta kontynuują objazd Polski. Byłoby jak co dzień, gdyby nie gorący wiec w Lublinie. Zapraszam na przegląd wydarzeń kampanijnych w teleekspresowym skrócie. Recydywista z Polski przyznał się do porwania, zgwałcenia i zabicia dziewięciolatki we francuskim Calais. Trzydziestoośmioletni mężczyzna był wielokrotnie karany za napady z bronią w ręku, był wydalony z Francji i miał zakaz wjazdu do tego kraju. Francuskie M S W domaga się od polskich władz wyjaśnień, dlaczego pozwoliły, by bandyta mógł wrócić do Francji. Od siedemdziesięciu pięciu lat nie wiadomo, gdzie jest i co się z nim stało. Może tym razem uda się rozwiązać zagadkę okrętu O R P Orzeł. Za miesiąc polska ekspedycja ruszy na Morze Północne i wznowi akcję poszukiwania wraku. Klaksony i trąbiące nocą samochody to nic przyjemnego, ale to jest sprawa wyjątkowa. Gdyby nie czujność kierowcy i jego klakson, zamiast mówić o szczęśliwie zakończonej historii, informowalibyśmy o tragicznym wypadku na obwodnicy Trójmiasta. Bocian to jeden z symboli polskiej przyrody. Niestety w ostatnich latach jego populacja znacznie spadła, dlatego moment, w którym bociany po leczeniu wracają na wolność, cieszy podwójnie. Sześć takich ptaków opuściło dziś ośrodek rehabilitacji w Mazurskim Parku Krajobrazowym w Krutyni. To z pewnością jedno z najbardziej oczekiwanych wydarzeń sezonu teatralnego w Polsce. W Teatrze Żydowskim Maja Kleczewska reżyseruje Dybuka według Szymona Anskiego. Premiera zainauguruje obchody sześćdziesięciopięciolecia teatru. W Teleexpressie pora na informacje muzyczne. W sobotę w Warszawie wystąpi Anastasia. Amerykańska wokalistka sławy zdobyła przebojami I'm Outta Love, Not That Kind i Paid My Dues. Hitów z pewnością takich i innych nie zabraknie podczas tego koncertu. To był Marek Sierocki z gośćmi, a o osiemnastej trzydzieści Świat się kręci w Jedynce, a w nim między innymi Zbigniew Wodecki. Zapraszam Państwa na ten program. Teraz już sport w Teleexpressie. W piłce nożnej są sytuacje, w których piłkarzom i kibicom jest zwyczajnie po ludzku przykro. Po pierwszych meczach ćwierćfinałowych Ligi Mistrzów takie uczucia dominują w Paryżu i Monachium.
Pianka kawowa z chipsami jabłkowymi i makaron ze strzykawki. Takie pyszności powstają podczas zajęć w kuchni molekularnej we Wrocławiu. Gotowaniem niezwykłych potraw zajmują się nie szefowie kuchni, ale studenci Uniwersytetu Przyrodniczego. Dlaczego nie? Na koniec ciekawostka z Katowic, proszę bardzo. Buty damskie przeznaczone dla mężczyzn. Takie buty, proszę Państwa. No to doszliśmy do końca programu. Za chwilę ciąg dalszy, ale w T V P Info, w Teleexpressie Ekstra, a jutro spotykamy się o siedemnastej. Do widzenia.